Mamy za sobą kolejny udany rok studiów. W tym roku wypromowaliśmy ponad stu absolwentów. Większość z nich zostaje u nas na studiach magisterskich.
Nie żałuję swojego wyboru, jestem dumny brania tej e, uczelni. Kadra pedagogiczna, kadra e, profesorska jest jak najbardziej wykwalifikowana. Wkłada wręcz serce w przekazanie swojej wiedzy, swoich umiejętności nam, studentom, obecnie absolwentom. Także chciałem im serdecznie za to wszystko podziękować.
Wartości, jakie przekazuje ta szkoła, to przede wszystkim Bóg, honor i ojczyzna. Uczymy się nie tylko rzeczy teoretycznych, ale mamy zajęcia praktyczne. To wyróżnia właśnie apeiron spoza innych krakowskich uczelni.
Bogate doświadczenie, jakie tutaj uzyskałam, zachęca do kontynuowania dalszej nauki.
Na pewno polecę tą uczelnię innym osobom. Po tych trzech miło spędzonych latach zostaję tutaj jeszcze na magisterkę.
Jeśli chcesz połączyć swoje zainteresowania z wiedzą oraz poznać ciekawych ludzi, zapraszamy do nas.
Serdecznie Państwa zapraszamy na studia magisterskie w Wyższej Szkole Bezpieczeństwa Publicznego Indywidualnego apeiron w Krakowie.